Z Polskim Ładem to jest tak, że Polski Ład to jest program redystrybucji. To nie jest program rozwoju, to jest program redystrybucji. Troszeczkę zabrane bogatszym, nie za wiele, notabene to nie jest jakaś dramatyczna zmiana. Trochę dostają ubożsi. Także no, można się z tym zgadzać bądź nie z punktu widzenia społecznego, ale, ale to jest absolutnie rzecz, która może być realizowana i odpowiada programowi wyborczemu, obietnicom wyborczym partii, która rządzi. Natomiast problem jest gdzie indziej. Otóż Polskiemu Ładowi, czyli no, programowi innego dzielenia, miał towarzyszyć program gospodarczy, program przyspieszenia rozwoju gospodarczego. Na początku to była strategia odpowiedzialnego rozwoju, o której chyba już nawet premier Morawiecki zapomniał, bo nie słyszałem od paru lat, żeby wspominał w ogóle o tej nazwie. No ona się zakończyła w gruncie rzeczy niepowodzeniem. Natomiast w tej chwili, no jakieś pół roku temu słyszeliśmy, że ten program rozwoju to jest siedemset siedemdziesiąt miliardów głównie z Unii Europejskiej. Znowuż przestaliśmy o tym słyszeć od czasu, kiedy te pieniądze zostały w jakiś tam sposób zablokowały się i ich nie ma w tej chwili. Znowuż Polski Ład zmieni, troszkę zmieni dystrybucję w Polsce. Polsce potrzebny przede wszystkim program rozwoju, zwłaszcza po pandemii, i tego programu w tej chwili nie ma. Ostatnie lata to była polityka gospodarcza, która w gruncie rzeczy no, głównie koncentrowała się na tym, żeby dać ludziom więcej pieniędzy. To zwiększyła popyt na rynku. Przy niedostatecznym wzroście produkcji, zdolności produkcyjnych, no, mamy inflację jako taki strukturalny efekt tego, presję inflacyjną. Natomiast no, no najwyższy czas, żeby sobie przypomnieć, że stymulowanie popytu w momencie, kiedy gospodarka nie jest w stanie tak szybko się rozwijać, dlatego między innymi, że ma bardzo, bardzo najniższe od trzydziestu lat stopy inwestycji. No to jest rzecz, która raczej w którymś momencie będzie prowadziła już tylko do inflacji, a nie do, a nie do wzrostu. I dlatego no, no bardzo jest potrzebny program skierowany do przedsiębiorców, zachęcający ich do, do inwestycji, zachęcający ich do podniesienia po, poziomu technologicznego gospodarki, do e, bardziej pracooszczędnych technologii w momencie, kiedy niedługo, właściwie już zaczyna brakować pracowników, zwłaszcza tych wykwalifikowanych. E, No, bez tego wylądujemy tylko w inflacji i coraz słabszym wzroście gospodarczym. Już powiedziałem, no, można liczyć na to, że pieniądze unijne, zwłaszcza z Funduszu Odbudowy, są właśnie na te cele nakierowane, no, natomiast czekamy cały czas, żeby one dotarły do Polski.